Nie bójcie się, nic złego wam nie zrobię. Te słowa skierowała Matka Boża do pastuszków z Fatimy podczas pierwszego z objawień. Dziś tak bardzo potrzebujemy również takich uspokajających słów. I Maryja wciąż te słowa kieruje do każdego z nas. Wskazuje jednak, że pokój można osiągnąć jedynie wtedy, gdy zaufa się bezgranicznie jej Synowi, Jezusowi Chrystusowi. Módlmy się w intencji Ojca Świętego Papieża Franciszka. Polecajmy także chorych, cierpiących, osamotnionych. Módlmy się o liczne i święte powołania do służby w Kościele, aby młodzi ludzie odważnie szli za głosem Chrystusa. Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mojego jest mieszkań wiele. Gdybym tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, pochylając się nad dzisiejszym fragmentem Ewangelii według świętego Jana, dostrzegamy pewną sytuację zagrożenia i poczucie kruchości życia, które budzą panikę i rozpacz. Jezus rozmawia z uczniami przed czekającą go męką. Niedługo będzie sam odczuwał bardzo silny lęk. Będzie musiał się zmierzyć z tym lękiem. Jezus wie też o lękach właśnie swoich uczniów, jakie przeżywali. On dobrze zna ich serca i obawy właśnie dotyczące przyszłości.
Kochani, przypomnijmy sobie sytuację, w której odczuwaliśmy jakikolwiek lęk. A może teraz doświadczasz smutku lub w jakiś sposób cierpienia, które cię przytłacza. Jezus mówi, że życie Jego uczniów nie może być przepełnione lękiem, obawą. Lęk, bracia i siostro, zamyka, buduje barykady i skupia na kluczowym trzymaniu się ziemi. Bracia i siostro, wiara Bogu i Jego Słowo pozwala uczniom mocno chodzić po ziemi i mieć właśnie tą perspektywę życia, perspektywę nieba. Jezus gwarantuje spełnienie właśnie tęsknoty każdego serca za niebem, za przebywaniem w tej relacji z Bogiem najpełniejszej. Czego jest więcej w tobie? Lęku czy zaufania? Jak objawia się w twoim życiu zaufanie, a w jaki sposób, bracie i siostro, lęk? Wybór Jezusa jest wyborem najlepszej drogi życiowej, drogi pełnej ufności. Gdy ją zagubisz, to jak to powiemy, GPS dostosuje się do twojego właśnie życiowego wyboru i znów pokaże tę właśnie perspektywę najlepszą dla ciebie. Właśnie w takich sytuacjach po ludzku, jak to powiemy, beznadziejnych, to On niesie nas na swoich ramionach. Pozwala deptać się grzechem, opatruje rany, karmi sobą, umacnia słowem, aby żyć naprawdę. Jak rozpoznajesz, bracie i siostry, Jezusa i doświadczasz drogi, którą On jest sam? Poznając, bracie i siostro, i naśladując Jezusa, jesteś na właściwej drodze swojego życia. Podziękuj właśnie dzisiaj Jezusowi za Jego człowieczeństwo, ale też porozmawiaj o swoich obawach i lękach, które masz może teraz w swoim sercu i oddaj je Jezusowi. Ale także pozwól dzisiaj Właśnie oddać się także pod opiekę Maryi, Matki Bożej, tej, która dzisiaj przychodzi właśnie z orędziem z Fatimy, abyśmy stawali się tak jak te dzieci, pastuszkowie, abyśmy zawierzali swoje życie także tej, która prowadzi nas właśnie do swojego Syna. I abyśmy nie czuli żadnego lęku i obawy, bo ona jest blisko nas. Ona trzyma nas za rękę i pozwala właśnie przechodzić po najtrudniejszych ścieżkach naszego życia. Niech więc także to orędzie z Fatimy obudzi nasze serce do pełniejszego zaufania Chrystusowi, abyśmy stawali się także orędownikami właśnie Bożej miłości. Niech to dzisiejsze słowo, bracie i siostro, pobudzi Twoje serce do tego, że Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Amen.